Rozpoczęła się budowa bardzo ważnego łącznika drogi Wodna Glinki Leszczyce, która łączy Starówkę z łącznikiem do węzła Jarocin. W ramach przebudowy tej drogi za kwotę 5 milionów złotych wykonamy przebudowę tak naprawdę całego tego odcinka Wodna Glinki Leszczyce wraz z budową ronda przy ulicy Wodnej. Będzie wybudowany chodnik, będzie ciąg pieszo-rowerowy, będzie wybudowane również oświetlenie oraz odwodnienie całości tej drogi. Na budowę tej drogi pozyskaliśmy kwotę 1,2 miliona złotych z Funduszu Budowy Dróg Samorządowych. Jest możliwość, że ta kwota po przetargach innych, które były w tej puli, będzie zwiększona do nawet 70% wartości tej drogi. Planowana budowa ma zakończyć się do końca listopada tego roku, także będziemy mieli ten łącznik Starówki z łącznikiem osiedle Konstytucji 3 Maja, węzeł Jarocin już wykonany i będzie te główne połączenie zakończone już w tym roku.